Witam wszystkich. E, Dzisiaj pokażemy sobie e, najprostszą chyba sztuczkę <laughs> ze wszystkich na świecie, którą każdy początkujący, nawet gracz w piłkę, nie tylko w FIFA, e, powinien znać, czyli tak naprawdę zwykłe żonglowanie e, raz jedną, raz drugą nogą. Jak je wykonać? E, przytrzymujemy e, jednocześnie przycisk L dwa i R jeden i stukamy R jeden, czyli wciskamy L dwa i klikamy R jeden i klikamy, klikamy, klikamy. Jak przestaniemy klikać, no to przestajemy żonglować. Także żonglerkę wykonujemy tylko i wyłącznie stojąc, nie można jej zrobić w biegu. E, I żonglując można też wykonać e, jakiś inny trik, żeby wyjść z żonglerki w dosyć efektowny sposób. Można oczywiście e, zrobić sobie jakiegoś magidi spina, e, można przerzucenie piłki nad głową zrobić, no, no wszystko można zrobić i ruszyć dalej w najmniej nieoczekiwanym momencie. E, można też bawić się samą żonglerką i sobie e, przerzucać piłkę, przerzucać piłkę gdzieś tam nad kolanem. Jeszcze raz, może teraz wyjdzie. Ja się odwrócę w ogóle, żeby było widać do kamery. O, na przykład coś takiego sobie zrobić. O, i w ten sposób można się bawić. Także żonglerka e, to jest taki jeden z tych trików, który bardziej działa na, <laughs> e, na podświadomość, żeby się troszeczkę pobawić tą piłką. Na przykład, nie wiem, ma się w składzie Ronaldinho, no to wiadomo, że nim to takie rzeczy jak najbardziej są e, wskazane. E, a tak naprawdę każdą postacią można się tutaj pobawić, pożonglować sobie. E, tak jak mówię, kręcąc jeszcze prawą gałką podczas, podczas e, żonglerki można sobie robić właśnie takie różne e, mniejsze sztuczki. O, w ten sposób na przykład. I jeps, i prawie brameczka. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o żonglowanie. Dzięki, na razie.